Tarotowy Kącik Amelii, witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam Was, kochani, i w ten słoneczny dzień, jak widzicie, troszeczkę jest słoneczka. Witam i zapraszam na rozkład, co jest przed nami ukryte. My sprawdzimy, odkryjemy karty, co jest przed nami ukryte, ale co chciałoby w najbliższym czasie się pokazać. Bo to jest taka najbliższa energia. I rada na tą sytuację, co tarot y, mówi w tej danej sytuacji, jak, y, jak możemy sobie pomóc. Główna energia, karta wyroczni róży, na co powinniśmy zwrócić uwagę, co jest ukryte i rada. Przygotowałam trzy grupy, pierwsza, druga, trzecia, kamyczki, takie, które Was przyciągną. Pierwszy, pierwsza grupa, druga, trzecia. Trzecia grupa, druga i pierwsza. Jeżeli chcecie się dowiedzieć, co, co jest przed Wami ukryte, co ktoś ukrywa, albo jaka sytuacja jest ukryta, to zapraszam bardzo serdecznie. Pierwsza grupa, druga, trzecia. Zapraszam grupę pierwszą. Grupa pierwsza, taki kamyk. Mam nadzieję, że widzicie dobrze. Tak odłożę i sprawdzamy. Wyrocznia róży. Świątynia Róży, starożytna moc, ekspresja, aktywacja, szkarłatne kody. To jest karta, która mówi o tym, że no, macie pasję w sobie, macie dar. Prawdopodobnie y, grupa pierwsza, grupę pierwszą wybierają osoby, która, które mają dużą intuicję, które zawierzają też tej intuicji, które to mają moc w sobie. Jeżeli y, macie tą moc, a nie zdajecie sobie z tego sprawy, to znaczy to jest moc nieuświadomiona, ale ją macie. A dołożymy kartę, bo to jest tak jakby to jest ten początek, że macie większą moc niż przypuszczacie. Współczucie, poświęcenie, pokora, człowieczeństwo, łaska. Wielka Matka, poddaj się tajemnicy, padnij w jej ramiona. A właśnie sprawdzamy, co jest ukryte. Więc myślę, że to jest właśnie mm, wyrocznia róży. Chcę Wam powiedzieć, że w sobie macie wszystkie odpowiedzi, jest, ale tak naprawdę to, to, to życie to jest jedna wielka tajemnica i to, co nam wszechświat chce podarować, albo jak chce pokierować naszym życiem, to to jest dla nas najlepsze, dla naszego najwyższego dobra. Poddaj się tej tajemnicy. Tutaj jest, że tak naprawdę to, to co się ma wydarzyć w twoim życiu dobrego, to się wydarzy. Jest ci przypisany jakaś historia, jakiś los, coś takiego, taka energia. Hmm.
Ale jest też energia y, współczucie, poświęcenie, pokora, człowieczeństwo, łaska. Kogoś, y, kogoś należy przytulić do serca. Ktoś potrzebuje mm, naszego współczucia, naszego zainteresowania, naszej empatii. Myślę, że jest ktoś taki w waszym otoczeniu, kto potrzebuje, żeby go przytulić po prostu akurat do waszego serca. Hmm? Taka energia. A, a z tych kart sprawdzamy, jaka główna energia? No podróż. Albo jesteście w podróży, albo wybieracie się w podróż. Mhm. Też ym, jesteście w podróży, zastanawiacie się nad czymś? No tak, zastanawiacie się nad czymś i powiedziałam, wyszła karta zastanawiania się. No coś te karty chyba dzisiaj y, nie chcą tak ze mną y, rozmawiać za bardzo, ale sprawdzimy, nie poddaję się. No. Będąc w podróży zastanawiacie się nad czymś albo y, zastanawiacie się nad jakąś podróżą, nad przeprowadzką, macie jakieś plany w głowie, a tutaj jest y, taka energia, że skup się na tym, co tu i teraz, że tak jak wcześniej było, y, powiedziałam, że ta przyszłość dla ciebie już jest tak jakby przypisana, że ten wszechświat pokieruje tobą w odpowiednim momencie. Jeżeli przyjdzie na to czas, to zostaniesz pokierowana. Na razie, na razie nic takiego się nie dzieje, więc skup się na tym, żeby ci było dobrze w tym miejscu, w którym jesteś i w tym czasie, w którym jesteś. Na tym się należy skupić. I tak jakby nie wybiegać tą myślą za daleko w przyszłość, nie planować. Można planować, ale, ym, ale tak ostrożnie, że ten wszechświat wie, co robi. Zawierzcie temu wszechświatowi. No. Tutaj jest po prostu jest, no jesteście pobłogosławieni. Widzicie, jak pięknie jeszcze słoneczko świeci. Więc taka jest główna energia, że cokolwiek jest przed tobą ukryte, to nie bez powodu. My tutaj spróbujemy odkryć tą tajemnicę, ale tak jakby dla ciebie jest przygotowany większy plan. Coś, coś większego. A póki co, póki y, to jeszcze nie jest właściwy czas, to ciesz się życiem tu i teraz. Mhm. Taka energia. A co tarot? Powiem wam, że bardzo fajne są karty. Co jest przed tobą ukryte? Przed tobą ukryte jest, że idzie do ciebie nowe życie. Sprawiedliwość, trzy pentakle i cesarzowa. Idzie nowe życie, nowy układ, nowa współpraca. Pierwsza karta to jest karta sprawiedliwości, czyli Przychodzi twój czas na nowe życie. Zasłużyłaś, zasłużyłeś, to jest, to jest właśnie, to jest, przychodzi ten czas, który jest odpowiedni, żebyś dostała to, na co sobie zapracowałaś. Teraz jest dla ciebie czas na ten dobrobyt, coś takiego. Słuchajcie, trzy pentakle, czyli po prostu nowe, jeżeli patrzeć, patrzeć pod relacje, to, to idzie do was związek, idzie do was y, sytuacja, w której y, będziecie z kimś coś budować. No, to, to jest przed wami ukryte, to do was idzie, nowe życie. Ale jest po sprawiedliwości, czyli może też być taka sytuacja, ym, ym, że jest przed wami ukryte y, te nowe życie, ale stare trzeba pokończyć, albo pokończy się samo. No jest przed wami ukryte, że teraz, teraz będzie tylko lepsze. Słuchajcie, przy cesarzowej jest as kielichów. Idzie do was nowa miłość, przy trójce pentakli koło fortuny. Coś się mocno zmienia. I przy sprawiedliwości rycerz różdżek. No. Przychodzi do was ktoś, z kim, kto jest po prostu chętny do działania, do współpracy z wami. Ten, to koło fortuny, ten wszechświat tym kołem fortuny zakręci. I przy cesarzowej as kielichów. Nowa miłość, nowe życie, nowa miłość. To wszystko jest przed wami ukryte, że to do was idzie, ale tu jest sprawiedliwość, czyli tutaj trzeba prawdopodobnie coś zakończyć. Albo to się, słuchajcie, zakończy samo. Hmm. Jest król pentakli, pięć pentakli. Prawdopodobnie jesteście w relacji z kimś hmm. i to wam nie daje szczęścia, więc albo, y, albo to się samo zakończy, albo to się już kończy, albo to zakończyliście, albo, albo należy to zakończyć. Ale to, co jest ukryte przed wami, jest naprawdę piękne, więc tak jakby ten wszechświat ma dla was plan. Tak jak mówiłam właśnie na początku, ten plan już jest zapisany. To już, to już do was, to do was przyjdzie. To tutaj, tu tylko, tylko tutaj jest potrzebna y, jakieś załatwienie spraw z Królem Pentakli, który tak naprawdę y, ta relacja daje wam no, taką energię zubożenia i biedy. To wam daje. Myślę, że jesteście tego świadomi. Myślę, że to jest czytanie dla grupy pierwszej, dla osób, które są tego świadome, że prawdopodobnie są w relacji z kimś, gdzie nie ma tego spełnienia, gdzie nie ma tego zadowolenia. I jest przed wami ukryta, słuchajcie, no miłość, no nowe życie. Rycerz buław, no tutaj się będzie działo. Będziecie się mogli do, dogadywać. To wszystko jest po prostu w zasięgu ręki, ale jeszcze nie teraz. Jeszcze to nie jest czas. Tutaj coś jeszcze trzeba zakończyć. A jaka rada na tą sytuację?
Królowa mieczy, księżyc, dziewiątka mieczy. Myślę, że rada jest y, następująca. Tak naprawdę, mm, tak naprawdę to wiesz, co masz zrobić i te karty tarota nie są ci w zasadzie potrzebne, bo ty wiesz, co masz skończyć, co masz zakończyć, od czego się masz odciąć, co przyprawia cię o ten smutek. Ty, ty to wiesz. Ty po prostu zdajesz sobie z tego sprawę, że tak naprawdę to nie jest przed tobą ukryte. Sobie mm, doskonale masz też taką, właśnie mówiłam na początku, że grupa pierwsza to jest dla osób, które mają taką dużą intuicję, czyli intuicja ci podpowiada, że idzie do ciebie nowe życie, nowa miłość, a tutaj jest coś, co należy, należy zakończyć. Mhm. No jest, słuchajcie, pokazane, że należy się odciąć od jakiejś relacji, która jest romansowa. Królowa mieczy, kochankowie. Od tego jest, jest odcięcie, no. Ale tutaj silnie czu, czuję sobie, słuchajcie, taką energię, że y, przy księżycu szóstka monet, że ty tak naprawdę zdajesz sobie z tego sprawę, że to nie jest relacja, y, którą, w której ty teraz obecnie jesteś, która przyniesie ci równowagę i, i nowy początek w życiu. Że ty sobie zdajesz z tego sprawę, że to są takie, że to jest tylko iluzja, marzenia. To już, to już nie jest coś, o czym ja wam teraz mówię i wy myślicie sobie, ojej, naprawdę? Może, czy jest tak faktycznie? Tylko po prostu zdajecie sobie z tego sprawę, no, bo idzie do was, no, piękne życie. Tylko póki co mm, z jakiegoś powodu ten wszechświat nie pokazuje wam ani tej osoby, ani tych możliwości, jaką możecie mieć z tą osobą, bo, bo należy się od czegoś odciąć. No. To nie jest nawet tak, że to jest warunek, że jak się nie odetniecie, to to nowe życie nie przyjdzie do was, tylko tak jakby są potrzebne kolejne etapy. Teraz jesteście właśnie na etapie, um, uświadomiliście sobie coś i należy się po prostu odciąć. Może, może nie fizycznie, może duchowo, w zależności od tego, jakie te relacje są, ale żeby wszechświat mógł, mógł zadziałać i dać wam kogoś nowego. No tak, dla pierwszej grupy. Mam nadzieję, że zrozumiale mówiłam. Fajnie się to zapowiada, słuchajcie. Bardzo pięknie. Tak jak mówiłam na początku, chyba, znaczy chyba prawdopodobnie jest ktoś w otoczeniu, kogo należy byłoby przytulić. Przyjaciółka, przyjaciel, ktoś z rodziny. Też zwróćcie na to uwagę, bardzo proszę. Dziękuję i zapraszam grupę drugą. Grupa druga, witam Was serdecznie. Kamyczek, przypominam, który Was tutaj przyciągnął. I sprawdzamy główną energię, co jest przed Wami ukryte, co tarot pokazuje i jaka rada na tą sytuację i wyro- karta wyroczni róży. Na co zwrócić uwagę? Zrzuć płatki, transformacja, śmierć i odrodzenie, zrzucanie, wszystko się zmienia. To też to jest jakaś zmiana duża. Jest w Was.
Należy się zmienić. Powrót do siebie nawzajem, współczucie, człowieczeństwo. Tutaj też może być energia, jeżeli chodzi o relacje, transformacji w relacji, powrót do siebie nawzajem, czyli zjednoczenie się, pogodzenie, dogadanie się z kimś, ale relacja przechodzi transformację dosyć silną. No, bliźniacze płomienie. Relacja z bratnią duszą. Zaczynacie budować. Tutaj jest ym, energia y, taka w relacji, y, która, prawda, która się już toczy, toczy, toczy. To jest nie nowa relacja, tylko taka relacja, która już dłuższy czas przechodzi różne etapy i teraz jest etap budowania. Teraz budujemy. No. Możliwe, że jeszcze to się nie dzieje i to jest właśnie przed Wami ukryte, ale to nadchodzi. Zbliża się też pełnia, więc tutaj jest duża transformacja. Tutaj tak jakby naprawdę, jakbyście się po prostu dogadywali albo podejmowali decyzję o tym, żeby być razem. Tak, na, tak naprawdę. A co jest przed Wami ukryte? Co tarot? No piękne karty, słuchajcie. Dziewięć pentakli, as pentakli i słońce. No tak jak mówiłam, to jest nowy początek. Słuchajcie, to jest nowy początek dla Was. Nowy, stabilny początek dla tych par. No, tak silnie czuję, że to jest właśnie para. Para to są dwie osoby, które chcą być razem. I może, może się zastanawiały, może przechodziły różne etapy, może działo się przeróżnie. Teraz są zdecydowane. Jest słońce. To jest przed Wami ukryte, słuchajcie, z jakiegoś powodu. Może jeszcze jesteście w relacji, która jest w zawieszeniu. Może wydaje Wam się, że się nie dogadacie. Może yy, po prostu o tym nie wiecie. To jest przed Wami ukryte. Z jakiegoś powodu. Jeszcze widocznie nie jest ten czas. Yy. Ale energia powrotu do siebie nawzajem już jest. No i przychodzi transformacja. No przepiękne macie czytanie dla grupy drugiej, naprawdę. Jak dobrze pamiętam, to ostatnio chyba grupa druga w czytaniu też miała piękne, piękne czytanie. I tutaj też jest, no jest nowy, stabilny początek. To jest przed Wami ukryte. To do Was idzie, ale jeszcze jest ukryte. Jeżeli nie macie nikogo w, rela- w relacji, nie jesteście żadnej, to przychodzi do Was bratnia dusza. Ktoś, z kim prawdopodobnie po prostu znaliście się już wcześniej albo w poprzednim wcieleniu. I tutaj jest stabilny, nowy początek. I to jest jeszcze przed Wami ukryte z jakiegoś powodu, że to piękne słońce, przepiękne słońce do Was idzie. No, a jaka rada na tę sytuację?
Rada jest nie smuć się. Tak jak ja tak słuchajcie, czuję, spokojnie czekaj na to, co się wydarzy. O, taka rada. I tutaj przychodzi cesarz, przychodzi ktoś, ten dobry gospodarz. Przychodzi ktoś, kto się wami zajmie, kto się wami zaopiekuje, kto będzie z wami. No. Także po prostu rada jest spokojnie, czekaj, rób to, co zazwyczaj robisz i uleczaj swoje przeszłe rany, tak żeby po prostu być gotowym na, na to, na to spotkanie. No. Tak to czuję, że po prostu zaczniecie coś budować z kimś. Te, ta bratnia dusza się w waszym życiu pojawi, a jeżeli już jest i przechodziliście różne etapy, to tutaj zaczynacie, po prostu wchodzicie na całkiem nowy etap swojego związku. Są po prostu tutaj silnie czuję, że jest para. Jeżeli jej nie ma, to ta para będzie. Ten cesarz się pojawi. Więc rada jest spokojnie na to czekaj. Nie denerwuj się, to po prostu przyjdzie. No. I tak powiem wam, że taki prosty przekaz. No ja tutaj nic więcej nie wymyślę, bo ja tak czuję, że to, to jest przed wami ukryte, bo, bo nadchodzi, ale jeszcze tak jakby nie znacie tego kogoś. O. A jeżeli jesteście właśnie z jakiejś relacji z kimś, to nie wiecie, że, ten, że z tym kimś już niedługo wejdziecie na taki wyższy etap. Dlatego to jest ukryte. No, ale takie idzie. Taka energia idzie, więc ja nie będę tego przedłużać i wymyślać więcej, bo ja taką czuję jedną linię. I nic więcej. Nic dodać, nic ująć. Więc jeżeli to z wami rezonuje, chociaż za bardzo to jest przed wami ukryte, bo to tak jakby ma nadejść, więc nie może teraz do końca rezonować, ale może jakaś część. Napiszcie mi, jak się z tym czujecie. Ok, dziękuję, zapraszam grupę trzecią. Grupa trzecia, sprawdzamy, co dla was jest ukryte. To jest kamyczek. Co jest przed wami ukryte? Co wyrocznia róży chciałaby wam powiedzieć, na co zwrócić uwagę. Główna energia, co, co tarot, co świat przed wami ukrywa, albo ktoś chce wam, przed wami ukryć i jaka rada. Przemiana, nowa historia, ty decydujesz, równowaga, wszystko się ze sobą łączy. To jest, powiem wam, że to jest karta o silnej energii. Hmm. Może być y, taka sytuacja, że ktoś będzie prosił o drugą szansę. Wy jeszcze o tym nie wiecie, ale y, ten ktoś y, ma takie plany, zamierza to zrobić. Zdystansowaliście się od kogoś, odsunęliście się od kogoś. Y, ktoś y, był wobec was nie fair, nie, nie zachował się w porządku, wy tak to odczuwacie. Y, y, Z, z, z waszej strony to wygląda w ten sposób, że wasza relacja do, dobiegła końca.
I odsunęliście się mocno, to jest mocny dystans. Ja po prostu sobie poszłam, uciekłam od ciebie. No, zablokowałam cię, coś takiego, no. Taka, taka historia. Słuchajcie, zdystansowaliście od, się od kogoś, bo jak dla was już nic, już nic w tej relacji więcej tak jakby, no nie da się po prostu nic zrobić. No. Też niekończąca się hi-, y, historia i niekończąca, nie, niedokończona piosenka, czyli y, mimo tego, że ktoś się zachował wobec was nie fair, to myślę, że też czujecie, że ta historia jeszcze jest nieskończona, ta relacja jest niezakończona. Być może po prostu poszło na ostro i dlatego, y, dlatego się zdystansowaliście, ale ta historia będzie miała ciąg dalszy. I tutaj jest przemiana, nowa historia, ty decydujesz. Wszystko się ze sobą łączy, czyli po prostu no, niedokończona historia, słuchajcie, no. Bo tarot też się tak ze sobą tutaj, te karty tak pięknie łączą. Myślę, że jest energia y, relacji, która przechodzi kolejne etapy. I to jest taka odgórna, być może jakaś karma do przerobienia, a po prostu, a być może to jest ktoś, kto jest wam przeznaczony, tylko, y, tylko nie jest łatwo. No. Tutaj jest y, energia, zdystansowałam się i, i, i się zastanawiam, dlaczego ty się tak zachowałeś, dlaczego ty się tak zachowałaś, dlaczego to się tak podziało, no. Być może tak, ale po prostu to było na tyle silne, że, y, że duży dystans. Hmm. Ale co jest przed wami ukryte? Że przychodzi przemiana tej, tej relacji. No, kolejny etap, tak jakby no, ten ktoś, no nie wiem, decyduje się <clears throat> w końcu. <clears throat> O, widzicie, coś jest niedopowiedziane. <clears throat> Ktoś przed wami coś ukrywał, ktoś był niedostępny dla was, zamknięty, bał się zaangażować, znaczy bał się, po prostu nie angażował się. Ktoś, ktoś kto był niedostępny z jakiegoś powodu, ale to jest relacja, która się tam, tam się działo, no to yy, tak jakby zdaje sobie z tego sprawę, że, że to jest silniejsze od niego. I wraca, a, a yy, tutaj jest energia, ty decydujesz, więc to jest twoja decyzja, co ty z tym zrobisz, czy będziesz chciał, chciała porozmawiać z tą osobą, pozwolić na to, żeby ta osoba wróciła z powrotem do twojego życia. To jest, jest przemiana, ale to są twoje decyzje. Jeżeli zdecydujesz, że nie, to prawdopodobnie to się wszystko opóźni, bo myślę, że z jakiegoś powodu ta historia jest niedokończona, czyli nie powiedzieliście sobie wszystkiego, czyli może później, ale decyzja jest twoja. No, taka energia. I ukryte to jest przed tobą. A co tarot? Hmm. No to powiem wam, że mam rozkminę. Co tarot ukrywa? Muszę to powiedzieć.
Powiem Wam, że tu jest tyle energii i to takich sprzecznych sobie, że ojej, że ja mam problem, jak, jakby to odczytać. Ukryte jest przed Wami to, jest jakaś nowa osoba, więc albo w życiu tej Waszej osoby pojawiła się jakaś nowa osoba, albo nowa możliwość i no tak to czuję, że to nie jest Wasze, tylko to jest właśnie ich, znaczy tej Waszej osoby. I ten na przykład to była, może, może to jest specyficzne, ja spróbuję jeszcze jakąś inną historię powiedzieć, ale coś takiego tutaj czuję, że pojawił się ktoś nowy w życiu waszej osoby i tak jakby ta osoba, okej, jest ktoś nowy, idę w to, pójdę w to i, i to się okazało mrzonką, iluzją, po prostu y, czymś, co jest tak naprawdę nieprawdziwe i ta osoba y, od tego odchodzi. Ale jaki to ma związek z wami? I tak naprawdę to uświadomiła sobie jeszcze większą tęsknotę za wami. No i, i tak naprawdę uświadomiła sobie ta osoba, y, y, czego chce w życiu, kogo pragnie w życiu, kto jest jej spełnieniem marzeń, że y, no słuchajcie, no taka historia, no na, naprawdę bardzo specyficzne, bardzo specyficzne, ale tak to, tak to tutaj odczytuję, że y, byliście w jakiejś relacji z kimś i ten, ten ktoś y, po prostu y, tam się coś, coś się niedobrego podziało pomiędzy wami, wy się zdystansowaliście, być może ta osoba była niedostępna i, i po prostu znalazła sobie kogoś innego, albo ten, tam się pojawił ktoś nowy, no i przez to ta osoba sobie uświadomiła jeszcze większą tęsknotę za wami i kim w, w, w życiu tej osoby naprawdę jesteście, że was pragnie, że tęskni za wami i że jesteście spełnieniem marzeń. No. Że nie wiedziała o tym i to jest przed wami ukryte, także po prostu wy sobie nie zdajecie z tego sprawy, co, co tam się dzieje w życiu tej waszej osoby, jak, jak, jakie emocje nią szarpią, nią, nim. No, to jest przed wami ukryte. Ale y, ukryte jest i, i tutaj jest ta przemiana, czyli w momencie, jak ta osoba sobie zda z tego sprawę, ta właśnie osoba, ta jeszcze kolejna, jej to uświadomi, tą, wiecie, tą tęsknotę i ten brak i tak naprawdę kogo ona, kogo ona pragnie, no to y, wtedy to was po prostu przyjdzie, będzie chciała porozmawiać ta osoba, y, nie wiem, zacząć nową historię z wami, ale tutaj jest właśnie było powiedziane, to ty decydujesz, to jest twoja decyzja, czy się na to zgodzisz. Wszystko się ze sobą łączy, widzicie, bo to wszystko się ze sobą łączy.
No, pięknie. Może ta wasza osoba potrzebowała czegoś takiego, żeby sobie uświadomić, że to właśnie z wami chce być, że to właśnie wy jesteście spełnieniem marzeń, to właśnie was pragnie. Może sobie nie zdawała z tego sprawy, może uważała, że, że nie, że tak nie jest, że ktoś inny was zastąpi. No i już wie, że nie. Dosyć specyficznie wyszło, także mm, jeżeli jest historia taka, że nie jesteście z nikim w relacji, no to yy, jeżeli nie jesteście z nikim w relacji, no to historia jest taka, że y, tęsknicie wy za kimś, że y, na przykład y, nie jesteście z kimś długo w relacji i uświadomiliście sobie, że osoba, z którą byliście wcześniej, to, jest, to właśnie była ta, ta osoba waszym spełnieniem marzeń, że może się tam pojawił ktoś nowy, może jakieś spotkanko, jakaś rozmowa i ta tęsknota za tą osobą, z którą byliście, jest jeszcze większa. Jeszcze bardziej to, to, to uświadomiło. Ja czuję bardziej tą pierwszą historię, ale jeżeli ktoś się odnajduje w tej drugiej, to to też jest możliwe. To też tutaj się w kartach pokazało. A jaka rada na tą sytuację? Tylko to by było, słuchajcie, dziwne, bo to jest, co jest przed wami ukryte. No to tak jakby ukrywacie sami to przed sobą, że tęsknicie jeszcze bardziej, albo po prostu nie uświadamiacie sobie jeszcze na, na chwilę dzisiejszą, na ten moment, a uświadomicie sobie to później. O, pojawił się ktoś nowy, wchodzicie w to, a po prostu po jakimś czasie sobie uświadomicie, że jednak, że to nie jest to, że to nie jest to, że tak naprawdę tęsknicie za, tą, za kimś całkiem innym, że to ktoś inny jest waszym spełnieniem marzeń, to ktoś inny jest y, kimś, kogo pragniecie. To może być taka historia właśnie. I to jest na razie przed wami ukryte, więc albo tak, albo tak. Mhm. A jaka rada? No rada bardzo adekwatna, słuchajcie. Król mieczy, dziewiątka kielichów, wisielec, yy, że właśnie yy, rada jest yy, do, i do pierwszej historii, i do drugiej, czyli do pierwszej historii dla tej waszej osoby. Jak spojrzysz na to yy, pod innym kątem, na te znajomości, to po prostu zdasz sobie z tego sprawę, kto jest twoim spełnieniem marzeń i, i w to wchodź, w to inwestuj. A, a tutaj dla was, no to też będziecie tego świadomi i też tak jakby sobie zdacie z tego sprawę, za kim naprawdę tęsknicie i na kim wam naprawdę zależy. Czyli rada jest, uświadom sobie to, no po prostu spójrz na to tak na, no, z innej perspektywy, nie na zasadzie takie dobra, wchodzę w to i, i będę budowała z kimś nowym coś, jak jeszcze bardzo tęsknię za, za starą relacją. A tutaj ta pierwsza historia, jeżeli dotyczy właśnie waszej osoby, no to tu jest tak jakby rada też dla tej waszej osoby. No, uświadom sobie to i spróbuj dogadać się z tą osobą, której pragniesz. No, więc albo jedna historia, albo druga. W każdym bądź razie i w pierwszej, i w drugiej y, Ukryte, jeżeli pierwsza historia, no to ta osoba przed Wami to ukrywa, to, że sobie to uświadomiła, ale jest jakaś przemiana. A jeżeli druga historia, no to dotyczy Was. No. Dobrze jest, słuchajcie, wiedza to władza, czyli jak już wiem, to nie wchodzę w coś nowego, póki jeszcze tęsknię za starym, prawda? A w tej pierwszej historii to ta osoba sobie uświadomi, że to właśnie Was pragnie i decyzja należy do Was, co Wy z tym zrobicie. Ale będziecie wiedzieć i ta osoba już też wie. Okej. Takie czytanko, dosyć króciutkie, ale mam nadzieję, że pomocne. amelia siedem trzy kropka tarot małpa gmail kropka com, adres do mnie, jeżeli ktoś ma ochotę na czytanie prywatne albo porozmawiać chce ze mną, napisać, opisać swoją historię, to jak najbardziej zapraszam. Bardzo proszę też o komentarze, o lajki, o to, że, o, dziękuję Wam za to, że jesteście ze mną na kanale. Bardzo Wam dziękuję, ja jestem z Wami. Jeżeli macie ochotę na jakiekolwiek czytania, to napiszcie mi, może coś wspólnie będziemy wymyśleć, coś, co was, was interesuje. U mnie znowu pada śnieg. Ja życzę Wam naprawdę dobrej pogody. Przed świętami jeszcze zrobię czytanko, więc będziemy się słyszeć. Wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, kochani. Pa, pa.